Ur. Ury. Urywki. Urywki z rozrywki.
Dzień dobry, witam pana w ten piękny, słoneczny gdzieś na świecie poranek.
Dzień dobry, witam i bardzo mi jest miło.
Naprawdę?
Tak.
Nie no, cała przyjemność po naszej stronie. Filip Jaslar.
To ja i moje skrzypce. Ja sobie obniżyłem głos o kwartę, ale skrzypce brzmią tak jak wcześniej.
A jak to się robi, że się tak obniża?
Obniża głos? To spacerowałem po 15, 11 sobie po Warszawie.
Rozumiem.
Jakoś tak troszkę.
Nie, już nie brnijmy, rozumiem, wszystko wiem. Dzień dobry. Proszę, może do rzeczy.
Po zeszłotygodniowej prezentacji rymowanego słownika muzycznego napisanego przez młodą skrzypaczkę Marysię, pan wtedy pięknie akompaniował na skrzypcach, pamięta pan?
Pamiętam jak dziś.
Jestem pełen zapału, aby kontynuować mój słownik muzyczny. Jesteśmy, szanowni państwo, w trakcie omawiania haseł na literę F, ale najpierw jednak dżingiel. SMS, czyli subiektywny, muzyczny słownik. F, gama F dur. Skala 8 kolejnych dźwięków zaczynająca się od dźwięku F. Gama F-dur, jak każda gama durowa, jest wesoła, więc pasuje do naszego humorystycznego kącika. Gama ta wyposażona jest w jeden bemol, co zapewnia jej miejsce wśród gam prostych, chętnie wykonywanych przez muzyków, czego nie można powiedzieć o gamie Ges-dur. Gama Ges-dur ma 6 bemoli, co powoduje, że gama ta skazana jest na banicję towarzyską. Nikt przy zdrowych zmysłach nie wykonuje gamy Ges-dur, chyba że za karę lub w sesji poprawkowej. A F-dur bardzo chętnie. Fioritura, z włoskiego kwiat, ozdoba. W muzyce to ozdobnik. Fiorillo, kompozytor włoski, napisał 36 etiud na skrzypce, co nie zaskarbiło mu sympatii muzyków. Frekwencja, a właściwie szanowna frekwencja, to słuchacze zgromadzeni na koncercie. Frenet, reakcja marzeń każdego artysty. Frenet to ekstremalnie burzliwe oklaski. Foyer to przestrzeń komunikacyjna w filharmonii i operze. Wszystko, co nie jest salą koncertową i toaletą, to jest foyer. Foyer pochodzi od węgierskiego słowa foyer, czekać. W foyer czekamy. W kolejce do szatni w foyer czekamy. W kolejce po kawę w foyer tłoczymy się, aby zdobyć autograf gwiazdy. Felix Mendelssohn, kompozytor, napisał marsz weselny. Fryderyk Chopin, kompozytor, napisał marsz żałobny. No, jak Państwo widzą, dwóch kompozytorów z imionami na literę F napisało utwory na skrajne okazje. Brakuje nam jednak marszy na okazje pośrednie, takie jak zaręczyny, narodziny, no tu mamy kolendy, i rozwody. Tu nie mamy żadnego utworu.
I poprawiny.
Przepraszam.
I poprawiny. Czekamy na kompozytora z imieniem rozpoczynającym się na literę F, aby muzycznie zagospodarował tę lukę. Co prawda ja nie jestem kompozytorem, ale mam imię na literę F. No to może spróbuję. Tyle, że skomponowanie marsza, na przykład rozwodowego, to dla mnie zbyt trudne zadanie. Nie wiadomo, czy taki marsz powinien być wesoły czy smutny. Zacznę od marsza zaręczynowego. Jeśli uda mi się coś skomponować, pochwalę się za tydzień.
Ale to jednak jest nisza na rynku, wie pan, taki marsz rozwodowy.
Prawda?
W Japonii nawet organizują przyjęcia.
Z okazji rozwodu.
Mhm.
A która strona płaci?
<laughs> To tego jeszcze sąd ustala. Filip Jaślar. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.
Do usłyszenia za tydzień. To może już pan próbkę wtedy tego zaręczynowego.
Zaręczynowego i postaram sobie głos podnieść o kwartę w górę z powrotem.
Już pan niech nie spaceruje może. Za 3